Drodzy Państwo, a my podczas gali Estimate Rocky Boxing Night rozmawiamy z panem Szczepanem Pobłockim, prezesem firmy Estimate. Panie prezesie, gratuluję. Kolejne świetne wydarzenie wspólnie zorganizowane z Rocky Boxing Promotion i to chyba cieszy, że te gale rozwijają się z gali na galę.
E, no tak, e, współpracujemy z Rocky Boxing Promotion już e, dwunastą albo trzynastą galę. Widzimy rozwój e, cały czas organizacji, bardzo nas to cieszy. E, dlatego z dumą też wspieramy e, organizację boksu zawodowego, tym bardziej tutaj u nas na Kaszubach, w naszych rejonach.
No właśnie, trzeba też podkreślić jedną rzecz, że w biznesie chodzi właśnie o ten dobry biznesplan i rozwój. Ta organizacja się rozwija, przed nami także fantastyczna grudniowa gala, a więc starcie Rocky Boxing Promotion kontra Babylon Promotion i chyba trzeba powiedzieć wow, Krystian Karzyszka i jego ekipa robią kawał dobrej roboty.
E, tak, tak uważam. E, My jako Estimate również e, bardzo dynamicznie się rozwijamy. E, Tym bardziej e, bardzo nam e, dobrze się współpracuje z organizacją, która świetnie się rozwija, która robi dobrą robotę, jeżeli chodzi o promocję boksu zawodowego w Polsce, e, boksu zawodowego tak naprawdę na Kaszubach, w naszym rejonie, skąd się wywodzimy, a więc e, tak, jak najbardziej jest to dla nas fajna sprawa współpracować z taką organizacją.
Z wypowiedzi pana mogę wywnioskować, że podobnie jak Krystian Karzyszka jest pan bardzo mocnym patriotą lokalnym.
E, No tak, e, jestem patriotą lokalnym. E, Firma Estimate ma swoje biuro sprzedaży w Kartuzach. E, Produkcja jest w Koczale, natomiast e, produkujemy elementy na cały świat, można powiedzieć, ale jesteśmy patriotami lokalnymi. E, Staramy się wspierać e, lokalne, lokalne organizacje sportowe, bo w biznesie, jak powiedziałem wcześniej podczas naszych wywiadów, nie chodzi tylko o zarabianie pieniędzy, ale również o e, oddziaływanie na całe społeczeństwo, całe, całe społeczeństwo, w którym żyjemy, na cały region. Także dlatego z przyjemnością też to robimy.
Panie prezesie, teraz już kwestie sportowe.
Tak jest.
Któremu pięściarzowi e, najbardziej pan dzisiaj kibicuje?
E, to znaczy ja kibicuję pięściarzom z grupy e, oczywiście Rocky Boxing Promotion, tak? E, natomiast e, bardzo lubię Filipa Wąchałę. E, mam nadzieję, że Nikodem Jeżewski również sprawi nam e, e, bardzo, dob- znaczy zrobi bardzo dobrą walkę w walce e, finałowej. Myślę, że będzie to ciężka walka, bo przeciwnik jest na pewno wymagający. Natomiast oczywiście zawsze kibicuję e, pięściarzom Rocky Boxing Promotion, dlatego, bo trzymam się lokalnych po prostu więzi.
Drodzy Państwo, i oby było tak jak najdłużej, a naszym rozmówcą był pan Szczepan Pobłocki, prezes firmy Estimate, a więc sponsor tytularny naszego wydarzenia. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.